Pewnego ranka, przeglądając Twittera, natrafiłem na tego oto posta. Już dzisiaj o 20 start serwera Jungle SMP. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Dodatkowo zapraszamy wszystkich widzów na oficjalną stronę junglesmp.pl, gdzie znajdziecie formularz zgłoszeniowy na serwer i Discord. Widzimy się! Małpka emoji, palma emoji. Po przeczytaniu tego posta aż dostałem flashbacku z poprzedniego roku.
Emotional damage.
Wiedziałem, co muszę z tym zrobić. Zagrać tam. Plan był prosty. Numer 1. Nagraj to. Cześć, jestem Faluś, wow, to chyba wszyscy wiedzieli i chciałbym przedstawić tutaj pokrótce swoją osobę. Po pierwsze, mam duże doświadczenie, jeśli chodzi o projekty większych twórców. Brałem udział w takim projekcie jak serwer gildyjny Evrona jako budowniczy gildii
UVVU.
oraz brałem udział w rekrutacji na Lokaja na kwadratową masakrę, gdzie udało mi się wywalczyć aż drugie miejsce. Teraz powód, dlaczego chciałbym tam zagrać, to fakt, że lubię poznawać nowych ludzi. Kreatywny powód, nie powiem. Ale tak na serio po prostu myślę, że fajnie wziąć w takim czymś udział oraz wykazać się czymś więcej, bo trochę smutno mi było, gdy widziałem, jak reszta serwera po prostu idzie grać na evencie, a ja jedyny zostawałem w bazie, rozbudowując ją. Fajnie by było zagrać również jako twórca. Dodatkowo na co dzień jestem montażystą i aktualnie montuję dla jednego z członków serwera, a mowa tu konkretnie o C-Potworku. Staram się montować filmy jak najlepiej i myślę, że mi to jakoś w miarę idzie. Zatem przejdźmy do punktu następnego. Dostań się na WL-kę. Tak naprawdę nie wiem, czy uda mi się otrzymać miejsce na serwerze i tak naprawdę decyzja tylko i wyłącznie należy do was. Mam nadzieję, że usłyszymy się już na serwerze.